Cześć, dziś Fortnie.
Co? Czemu tak translator czyta? <laughs> Dobra, po angielsku już lepiej będzie.
Hello Fortnite today.
No, już lepiej. <laughs> Dobra, to słuchajcie, zaczynamy e, dzisiaj odcinek z Fortnite'a. Jeśli się spodoba... O, e. Jeśli się spodoba ta seria, ma być minimum pięć łapek w górę i będzie następny odcinek z Kubą. pięć!
Pięć! Grubo.
<laughs> Dobra. A swoją drogą jaki challenge, bo nadal nie wymyśliłem.
Um, a przywitaj mnie, ja chcę być przywitany, wypromowany.
A dobra, dobra, sorry, sorry, sorry. A dzisiaj jest ze mną... Teraz ty.
E, ja, Lutio, siema, zapraszam na mój kanał. Ogólnie zapraszam na mój kanał Lutio, teraz będzie
<laughs>
Link w opisie i zapraszam na mojego Instagrama L U T I zero X.
Uwaga, dzisiaj challenge. Same bronie z botów.
No ale a jak zabijesz bota? One są za mocne, żeby je zabić z kilofa.
Dobra, pierwsza broń i jak zabijemy bota i weźmiemy stamtąd broń, to wrzucamy tą, którą wzięliśmy pierwszej, następnie bierzemy, używamy tylko tą, która jest bota.
Ej, odgapię, że miałem taki film.
<laughs>
Dobra. No ja miałem taki film.
Co?
W sensie miałem tylko...
Gdzie? Dobra, prze przeszu przeszukuję, przeszukuję two twoje filmiki ostatnie.
Tylko mityczne bronie. I tam musiałem e, grać tylko mitycznymi brońmi, ale najpierw mogłem wziąć zwykłe, żeby jakoś je zdobyć. Mo mogę podnieść broń, no bo jednak... No bo racja, no z kilofa przecież nie zabiję bossa, więc...
Nic.
Chodź tu, chodź tu. A on nie.
<laughs> Ej. Nie wystarczyło, czy to jest zrobić sobie przejść? No dobra.
Dobra, to ja polecam tą lokację. Jest genialna.
Gdzie to jest? Tutaj. A tutaj koci... Koci kącik.
Tak, gościu. Najlepsza lokacja. Nie wiem, czy...
Znaczy w sumie... Ja...
O, mam pompę, Essa.
A ja mam... Coś mam.
To jest, jest boss, bo ja chcę od razu bo na bossa iść.
Oby nie było za... Dobra. Dobra. Zaraz wyrzucę.
Fuck, fuck, ale mnie leją. Ała. Ja idę do ciebie ogólnie.
Spoko. A, po co... Wiesz co? Chyba nie żyjemy.
Jak to nie? Co ty gadasz? Jak nie uleczysz, to przeżyjemy.
Nie mogę se trafić.
No nie umieraj, błagam cię.
Mam siedem H P.
Ogólnie ominąłem typa, który...
A ja super jestem.
A, nie wa... A.
No, ja myślę, że żeby było mało osób mniej więcej, to że na przykład tutaj.
O Boże. Ta... Ma... No dobra.
<laughs> Nie, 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 nie. Ża- ża- żartowałem.
Określ ogólnie tematykę swojego kanału, proszę.
Nie.
<laughs> Za dużo by było tego.
No określ tematykę kanału, no weź.
E, no to dobra, zaczynamy. Na pewno jesteś. Ja się kryję. A nie mogę brać.
Cześć. Mam P M albo M K, co brać?
Zapomniałem.
Jak pierwsze. O fuck, fuck, dobra, M K. Ała, ała, biją mnie.
Nie, no hecy co robicie? Nie mówcie, że miał tylko snajpę.
Dobra, powaliłem.
Dobra, pistolet miał, żyjemy. Dobra, teraz...
Fuck. Ratunku.
Ja ci dam taką tylko radę. Warto lecieć bardziej na boki.
Mm, to dobrze, teraz mnie ulecz.
Ło! Dobra. Dobra, idę do, do ciebie.
Teraz mnie możesz uleczyć, naprawdę. Naprawdę.
Dobra, idę, idę, spokojnie.
Ko, szybko. Dasz radę. Dobrze, dobrze ci idzie.
Masz jakąś broń, czy dać ci snajpę?
A, ale wiesz, ej, ej, według twoich zasad można tylko jedną broń brać.
Ale bot miał dwie.
A, z bota, a to daj. Ale nie, nie, chociaż nie. Nie, nie. Bo, albo dobra, no daj.
Jak tam chcesz?
W sensie, no jak mają być bronie z botów, no to dawaj. Może być. A jakbyś jeszcze ammo dał.
Nie, bo sy...
Czy M-kę wywalę.
A po co ci?
M-kę muszę wywalić.
Nie no, ja super jestem jednak.
A ja już mam w ogóle dwa launchpady. Więc nie można uciec.
A dałbyś jeden?
O, kolejna snipe. O, daj pistolet ci się.
Druga snajpa. Eee, dasz mi ammo do pistoletu?
Nie.
Dobra. To bo nie...
Boże. O, bot!
A to kto?
Ej! Te...
Ja, ja mam snajpę samą! Co ty?
No to ulecz mnie, czekaj, idę do ciebie. Chodź tu, chodź tu. O nie, o nie. Blokuję go, blokuję bo bota. Nie, <laughs> dobra. Dawaj, dawaj, biegnę do ciebie, biegnę do ciebie. Czekaj, idę, idę, idę. Okej, gdzie, gdzie, nie, nie, już, już zapomniał o tobie, zapomniał o tobie, zapomniał o tobie.
Poczekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
No nie wychylaj się, dawaj, ulecz mnie, ulecz mnie, ulecz mnie.
Chodź tu jeszcze. Tak, na, na wszelki wypadek.
Ale jest zabity, jest zabity bot.
Masz e, tylko tyci tyci amunicji do pistoletu.
Nie, mam osiemnaście tylko. <laughs>
No to... Aha, przeładowane.
Tak, teraz tak.
Hmm.
O, jest, powaliłem.
Ja mam tylko snajpę. Weź bota, weź bota, weź bota, tutaj jest... Aha, a my nie możemy wziąć.
Mam, mam Tomigana i mam, e, mam grappler. Łatwo. Pa, mam Tomigana i mam grappler.
To co mi dajesz? Daj mi, a, daj mi pistolet przeładowany.
Nie, nic ci nie dam.
Pistolet przeładowany!
Masz. I mam ten, safe.
Czy to tak dużo?
Ała. Ej no.
<laughs> Dlaczego?
Ja chciałem grapplerem się pobawić. <laughs> Najgorzej.
Ej, ja go, ja go w ogóle nie słyszałem, on tu się chyba się skradał, nie?
Ta, ta. Czyhał, czyhał na nas.
No, czyhał, czyhał.
Wydaje mi się, okej.
Wydaje mi.
No.
Ej, ja nie chcę zmieniać tej broni. Ja nie, ja, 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 ja botów nie biorę. Nie zabijam. Mam taktykę niebieskiego.
A, no ale...
No wiem, będę musiał.
No nie wolno tak. Co, co, co challenge już... Weź, gościu.
Czy ja dostałem przez ścianę?
Na pewno.
Wiesz co, bot mnie zabił.
No to jesteś słabuszem.
Takiego ci coś. Podejdziesz, bo wiesz, masz pół minuty.
No czekaj, bo chcę się uleczyć. Nie, nie ulecz.
Nie, masz piętnaście sekund.
Dobra, to zjem papryczkę i będę szybciej biegał. A, widzisz, dwieście I Q.
Tylko nie dojdziesz. No, szybko biegaj, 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 biegaj. Jesteś szybki, jesteś bardzo szybki.
Jestem, jestem, jestem szybkością.
Jesteś mega szybki. Szybko i...
Ile H P masz? Jeden?
No.
A, no to i tak byłeś na hita.
Bo po dwa bije.
O kurde. Masz, e, masz, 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 o. Bota. No musi.
Dzięki. Kolego. Chodź na kocik, kocik tego.
No to dawaj.
<laughs> Mogę się dostać. Dobra. Pyk.
Ała, chodź, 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 chodź. Dawaj, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dasz radę, dasz. Okej, mam M K, dobrze jest.
Mam pistolet. Wykręciłem.
Nie, nie, nie. Wyrzucam to. Wyrzucam to. Co? Co ty widziałeś? Nic nie widziałeś, nieprawda. No, super. <laughs> O, fajnie. Da się zabić dwoma.